Cześć, z tej strony Marcin z JavaStart. W ramach tego filmu chciałbym Ci przedstawić nasz program partnerski i system monet. Dołączając do programu możesz zdobywać monety w przypadku, gdy osoba, której polecisz nasze kursy, użyje Twojego kuponu rabatowego. Zdobyte monety mogą być użyte do uzyskania zniżki lub nawet bezpłatnego dostępu do płatnych treści na naszej stronie. Pokażę Ci, jak to działa. Wejdź w zakładkę Program partnerski znajdującą się w ramach panelu Moje konto. Następnie aktywuj program partnerski. W tym momencie na ekranie pojawi się kupon rabatowy, który możesz wysłać znajomym. Kupon możesz skopiować do schowka, korzystając z ikonki obok. Możesz również skopiować link, którego użycie spowoduje automatyczne dodanie kuponu. Jeśli Twój znajomy jest zainteresowany konkretnym kursem, możesz mu wysłać bezpośredni link. A jeśli chcesz polecić po prostu naszą stronę i wszystkie kursy, możesz wysłać link do strony głównej. Załóżmy, że wysłałeś link znajomemu. Zobaczmy, jak to wygląda z jego perspektywy. Po wejściu na stronę z kursem wybiera przycisk Kup teraz. Zostaje przeniesiony do koszyka, gdzie widoczny jest już kupon rabatowy, który przyznaje mu pięć procent zniżki na całą zawartość koszyka. Gdyby jednak nie użył linku, to nadal istnieje możliwość ręcznego wprowadzenia kuponu, korzystając z przycisku Mam kupon. Wynik będzie identyczny jak użycie linku. Następnie przechodzi przez kolejne etapy zakupu. Po dokonaniu płatności uzyskuje dostęp do kursu. W tym samym czasie na Twoje konto trafiają monety o wartości dwudziestu procent jego płatności. Wróćmy na Twoje konto. W zakładce monety możesz zobaczyć liczbę zdobytych monet i okres ich ważności. Monet można użyć do roku od ich zdobycia. Przy następnych zakupach od sumy w koszyku zostanie automatycznie odjęta wartość ze zgromadzonych przez Ciebie monet. Może być nawet tak, że uzbierasz tyle monet, że wystarczą one do pokrycia całej zawartości koszyka. Po zakupie monety zostaną odjęte z Twojego konta, co również możesz zobaczyć w zakładce monety.